Siemanko, witajcie w kolejnym Gruzmasie.
W tym odcinku kolejna przygoda w Albanii. To jest pierwszy dzień, kiedy nic nam się nie zepsuło, nikomu z naszej ekipy się nic nie zepsuło. Także ciekawy dzień. Niestety mikrofon już w tym momencie troszeczkę gorzej działał, ale powywalałam te sceny. Więcej mamy po prostu z Insta360, czyli nie ma tam dźwięku, nie ma narracji, no ale są piękne widoki. A gruzmasy miały na tym polegać, że nie mam dużo czasu nad tym spędzać, także zapraszam do oglądania.
Fajnie, że się udało uratować te widoczki przynajmniej. Super.
Jo. Będziesz spać tu? No, także zasada kota działa.
Dobra. Jak niektórzy już dobrze wiedzą, lecimy na rajd Budapeszt-Bamako. To jest nasz numer startowy, także wszystko zmierza w dobrym kierunku. I tutaj chcieliśmy podziękować wszystkim naszym wspierającym oraz partnerom. Jesteście częścią naszej przygody.
Dziękujemy, miłego oglądania. Nie wiadomo, co będzie dalej. Albania.
Jesteśmy na miejscu.
Proszę zobaczyć ślady.
Było wąsko wczoraj.
Byliśmy. Tak. Także myślę, że zasłużyliśmy na tę naklejeczkę.
Wyczekana bardzo długo.
Jest.
Mamy to. Albania.
Tu się naprawiają. A my próbujemy dotrzeć do góry na razie.
Czego pani szuka?
Trzynastki.
Trzynastkę.
O!
Czekaj, jakby szło, poczekaj. Tu jest podpora. O.
Poczekaj, ale nie.
A jakby zdjął ten, a jakby zdjął... No nie, dobra,
Nagrywam, jak wszyscy się naprawiamy w 30 sekund.
Jedzie grubo.
2, 3.
Ja mówię, za chudy jesteś, za mało Karol jesz, za mało! Za mało, kupię siła! Słabo go karmisz, słabo!
To jest mistrzostwo chomikowania. Jakby pękły, to są nowe.
Widzieliście to?
Przemyt sprężyn przez granicę.
Na początku chciałem ją tylko streczować, a później mówię, a jakby jeszcze wpakować sprężyny. Jeszcze naklejka nowa.
Kurwa, to wam powiem, to jest taka awangarda wręcz.
But this is how Donnie's gang is.
One zostają w Albanii. Dzielnie służyły, ale niestety rozcięcia boczne dyskwalifikują je zupełnie. Także Skorpion i Sumac dawały radę. Dobrze. Dowiozły nas aż tutaj.
Karol mówi, że coś jest nie tak, wrócili i zobaczymy, co się wydarzyło.
Podgięli osłonę.
Reporter nam się tutaj spóźnił, ja nie wiem, że? Awaria usunięta.
Sprawdzałam, gdzie musisz jechać.
Przed siebie. W stronę słońca. W stronę plaży
Jeszcze sprawdzimy.
W stronę
bardziej może.
W stronę
plaży.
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 O, to jest teraz nasze hasło nowe. W stronę plaży. Lecimy nad morze. Powolutku, bo powolutku i za 4 dni, ale w tamtym kierunku. Miłosz, powiedziałeś, że na urodziny chcesz jechać do Albanii. Nie powiedziałeś czym.
Uberkiem.
Aha, to fajny Uber.
<laughs> Kto nie jeździł na grzaniu, ten nie wie, co to życie. Grzanie, Albania, polecam. Żyje, żyje nam!
O kurwa, jakie naboje.
Niech żyje nam!
A kto?
Miłość!
Miłosz! Miłosz, twoje zdrowie!
Dziękuję bardzo.
Masz? No, to na te 18, nie?
Na 18, tak. To trochę mi Tomka może.
I żebyś następnym razem przyjechał swoją multiplą.
Tak.
A nie, jako?
Życzmy mu lepszego samochodu.
To Fiatem K jest też brzydki.
Tak.
Ale pilotem jest dobrym.
Tak. Nasz głos w radyjku.
Zdrówko!
Niech żyje nam 100 lat. Dla nas jesteś cenniejszy niż głos Google teraz. <laughs>
Dobra. Jest wideo.
Polecajka dla wszystkich, którzy jadą włączonym ogrzewaniem pod górę. Jak nie ma się znaczy my mamy klimatyzację, ale na podjazdach musimy ją wyłączyć i włączyć grzanie. Idealna miejscówka.
Czekaj, mogę zrobić zdjęcie?
Widokowo przepięknie, przecudownie, przefajnie. Jedziemy dalej póki co. Oby do końca, oby do kempu dzisiejszego.
Na pewno.
Jeszcze trochę tego mamy.
Pełne skupienie.
Jak Ci się podobało to, że pomyliliśmy się albo jest błąd w roadbooku, bo w końcu do tego nie dotarliśmy? I musiałeś piłować pod górę?
Fajnie się piłowało. No, było ciekawie.
To nie jest kopalnia ogólnie rzecz biorąc i oni wodą nie wypłukują i ten cały, wiesz, syf wyrzucają w ten zbiornik.
Aha.
Grzanie, grzanie. Na szczęście, jak ty masz tu fajnie, wiaterek, klimatyzację z tyłu. Widoczek. Jechałem z zamkniętymi oczami. Jedziemy, jedziemy. Około 2 kilometrów na nocleg od 2 godzin. <laughs> Nie no, aż tak źle nie jest. Ogólnie jakby tu padało, to podejrzewam, że byłoby strasznie, ale my trafiliśmy na porę suchą.
Bezawaryjnie.
Pierwszy dzień.
Pierwszy dzień bez awarii! Udało nam się dojechać, nie wiem jakim cudem, ale dojechaliśmy. Jestem mega szczęśliwa. Nie wiem, który jest dzień, ale wiem, że jest czwartek, chociaż myślałam przez połowę dnia, że jest środa. I ten pan, który tam łazi, ma dzisiaj urodziny. Także będzie dużo 3 minutek. Myślę, że będą 3 godziny, nie 3 minutki.
Wieczór będzie długi.
Tak.
Dobra, masz do wyboru ciepła IPA albo zimna peja.
O, oczywiście, że peja.
Rychu peja.
Kupeja!
No i co zrobiłeś? Przez ciebie miał szansę uczciwie zarobić.
Z podatkiem sprzedane.